Cześć, witam w kolejnym odcinku Horror i Thrillero. Z nami dzisiaj, e, patrzcie, e, jakoś to pokażę. O. Bluza z Frankensteinem nas tutaj, jak widzieliście, nie zostawiła, e, nadal z nami jest. E, dlaczego? No bo wiecie dlaczego, bo dlatego to wkliknęliście. <laughs> Dzisiaj dokończamy naszą historię filmu z Frankensteinem, którą zaczęliśmy, tak naprawdę liznęliśmy lekko, bo ich tych filmów jest gigantyczna ilość. I mówię o tych głównych, co jest w tytule Frankenstein, już nie będę mówił, jak na przykład było Monster Squad, gdzie on jest jedną z postaci, ale to kiedyś przejdziemy. Więc dzisiaj w Horror i Thrillero Narzeczona Frankensteina z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. To jest druga część i film jest moim zdaniem lepszy. Jak, naj, jak najbardziej lepszy, to jest moim zdaniem kawał dobrego kina do dzisiaj. Pierwsza część też jak najbardziej dobra, ale tutaj jest wszystkiego lepiej, ee, lepiej i mocniej po prostu wszystko. Widać tutaj większy budżet. Ee, jak to oglądasz, to masz wrażenie, jakby po prostu ten film był już pełniejszy. Ee, I on jest chyba lekko dłuższy, tam o parę minut. Eee, no, więc tutaj nie ma co tam e, pitolić jakieś tam rzeczy, zaczynamy. E, film rozpoczyna się, gdzie widzimy Mary Shelley. Jak wiecie, ta co napisała e, naszego tutaj stwora Frankensteina. No i ona do dwóch gałganów mówi, no to ja wam opowiem, jak to dalej było z tym Frankensteinem. No, więc tutaj mamy na początku pokazany ten młynek cały. Ale to tam jest, tam wszyscy ludzie stoją, tam o Frankenstein, tam mówią, no nie do końca chyba jest zabity, tak myślą. Wszyscy tam odchodzą. I tylko w sumie taka dwie, dwie, para, taka dwóch starsza została, taka starsza para została. Dziadu schodzi na dół, a tam wynurza się Frankenstein. No i go topi pod wodą, wchodzi na górę, tą babkę bierze i ją zrzuca i ona leci jak taki manekin po prostu tam na wodę, tak p, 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 się o wszystko obija. No, zrzucili manekina, ale to fajnie wygląda. I w tym filmie, o Jezu, jak ja się będę jarał tymi efektami praktycznymi i może efektami praktycznymi nie, ale po prostu studiem. Tym się będę jarał, Boże, przygotujcie się na to. No. Potem mamy pokazane, jak tego naszego doktora Frankensteina niosą do narzeczonej. Wszystko niby spoko, się nam wydaje. I potem mamy powiedziane, że jest, że siedzi narzeczona z tym właśnie tym Frankensteinem i mówi, no tutaj ja muszę w końcu z tym skończyć, jest źle. Ona mówi, że właśnie to jest właśnie zła, zła rzecz, żebyś tak z tym nie kombinował, bo to normalnie to jest po prostu zła rzecz, taki grzech, takie coś po prostu robić ludzi, bo on właśnie myślał, że no w sumie może, że jest Bogiem, a to właśnie mówi już nie, to jest nieładne, tak nie można kombinować. I ona mówi, że i ty kiedyś mi tak siedziałeś i spałeś, a ja, ja obok ciebie i że zjawa jakaś. I ona tak mówi, o, tutaj jest zjawa obok ciebie i teraz i ona już tego nie opowiada, tylko że naprawdę mówi, o, obok ciebie jest zjawa, tutaj ona się zbliża, o, o. I co to ma oznaczać? Szczerze nie wiem. Ale dobra, bo przejdźmy dalej. Przychodzi to taki doktor pewien, taki no druga, w sumie będzie bardziej ważniejsza postać, bardziej się wybija na plan niż doktor Frankenstein w ogóle. Przychodzi do doktora Frankensteina, no i mówi układ. My tutaj będziemy dalej stworzyć ludzi, no ale on mówi nie, nie, ja nie chcę tego robić. Doktor Frankenstein mówi nie, ale mówi tak naprawdę ty za to, że ten stwór pozabijał, ty jesteś winny za to morderstwo. No i zaczyna go szantażować, no to mówi dobra, robimy. No i pokazuje, wyjmuje takie dwa, powiedzmy słoje, no i tam są ludki. Jedna to jest królowa, drugi to król, jest taki arcybiskup, taki elegant i baletnica. I szczerze, do dzisiaj to wygląda super. Jeszcze potem ten, jak on tam mówi właśnie o nich wszystkich, to książę nawet wykrada się właśnie tego słoja i podbiega do właśnie tej królowej, a on go bierze tak w, w ręce i właśnie tak w, znowu wkłada do e, do słoja. I trzeba powiedzieć, do dzisiaj, mimo że film jest z trzydziestego piątego, naprawdę efekty te, jak właśnie ci, ci mali ludzie chodzą po tym stole, naprawdę jest kozacko zrobiony. E, tak się tak naprawdę do dzisiaj robi wrażenie. E, wam tak powiem. No i on właśnie opowiada, że no, że ty tam w ogóle robisz tam ludzi z tych wszystkich tych, wykradasz tak dalej, a ja tak naprawdę je hoduję jak jakieś rośliny. No i mówi, dobra, pójdziemy na układ i zrobimy kobietę. Taką ogromną. No, a i w ogóle w tej części, e, ogólnie ta część jest lepsza, ma więcej akcji, e, jest bardziej właśnie, tutaj już Frankenstein bardziej robi zamieszki i po prostu jest taka, e, bardziej możemy się z nim żyć. Bo tutaj faktycznie, bo Frankenstein jest ogólnie taką postacią, że bo to jest zawsze był tak robiony, a to jakiś taki potwór, on wszystkich będzie zabijał i w ogóle. Tak naprawdę to jest postać mega przykra i zawsze była tak, taką robiona, bo my zawsze współczujemy, bo każdy właśnie go zawsze gnębi w tych filmach, a on chce tylko trochę miłości, a niestety za to, że on taki wygląda i taki jest, no nie może tego dostać. I w tej części, no to rozwiną jego taki dramatyzm w tym filmie, właśnie jego rozwiną i będzie nas tu już go żal w porównaniu do pierwszej części. No tak.
I e, w ogóle jest jedna taka pasterka, jest, spada sobie, o i właśnie tutaj podróżuje nasz ten Frankenstein po lesie i tutaj już widzimy las, oczywiście studio, to do dzisiaj widzimy, że tam tłoty, te wszystkie te, te chmury w tle, no to jest nałożone to wszystko takie w dwa D, a on tam chodzi, widać, że to w studiu wszystko, te drzewa, obok których właśnie on spaceruje, ale tu widać, jak to <laughs> dzisiaj mega fajnie wygląda. Może dla niektórych wiadomo, to dzisiaj powiedzą, ale tandeta, jak ktoś może się podobać, ale to trzeba po prostu docenić, yy, trzeba być właśnie takim człowiekiem, który docenia takie sprawy, yy, bo ja na przykład uwielbiam takie właśnie techniki, jak trzeba sobie z czymś takim radzić i to wam powiem, mega fajnie tutaj wygląda i nie cały, przez cały trach chyba tą pogadankę będę się takimi rzeczami jarał, jaką właśnie w tym studiu jest i widzimy, jak on po prostu spaceruje, tam nawet wodospad, wodospad jest działający, wszystko tak fajnie zrobione. Dobra, spacereczka przez to, że się go przestraszyła, spada sobie, on z górki, on ją tam e, próbuje tam udobruchać, ale ona a, boi się go, ale przybywają dwaj kolesie z karabinem, jeden strzela i, i co ciekawe trafia w rękę Frankensteina, to Frankenstein ucieka sobie dalej. Tak jest. No i e, wszyscy ludzie idą do burmistrza, mówi, znowu ten potwór grasuje. No to dobra, idą wszyscy widłami i innymi pochodniami na Frankensteina, on spaceruje sobie po lesie, e, ranny. Oni wszyscy na niego ua! I wam powiem, mimo że to wszystko w studiu, to trzeba powiedzieć, ten film naprawdę robi wrażenie do dzisiaj i pod względem, e, pod względem budżetu, bo tu mimo że film jest, <laughs> film jest ze starych czasów, ale się dzieje w jeszcze bardziej w starszych czasach, to widać właśnie, ile ludzi jest tutaj, cały budżet, ile tutaj właśnie ludzi, tych statystów jest, jak właśnie gonią tego Frankensteina i na te ciuchy ogólnie. Też naprawdę tutaj e, czuć właśnie, jak mówiłem, ten film po prostu jak oglądasz, czujesz, że on jest pełniejszy. E, tak bardziej dopierniczyli go i to jest dla mnie po prostu lepszy, lepszy sequel. E, tak naprawdę. E, no. <laughs> Więc oni tam go gonią, on się tak zakradł na taką górkę i spuścił taką ogromny, ogromny głaz na jednego tam, czy tam dwóch e, ludzi, co za nimi go gonił. I w ogóle ta część to już jeszcze bardziej można pierwszy niż pierwszą dać w slasherach, bo on tutaj kilku nawet zabija nawet ludzi, chociaż te niektóre śmierci są dosyć, dosyć potwierdzone, ale na chama byśmy mogli tak powiedzieć. Tak. No dobra, łapią go, związają, e, noszą go na, e, na <laughs> przywiązują go na taki ogromny, ogromny taki badyl i go wsadzają na e, tam na taką podwózkę z siankiem, no i konie prowadzą, zaprowadzają go do lochu i tam przypinają do łańcuchami do, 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 do takiego krzesła. Wychodzą wszyscy, ale wtedy Frankenstein się wyrywa, urywa normalnie drzwi yy, i kurde jednego tam nokautuje strażnika, drugi od niego ucieka. Potem on wychodzi i na ulicę robi normalnie zamieszki. Jednego tam kolesia poturbował, co tutaj chciał do niego strzelić. <coughs> O, przepraszam.
On normalnie wszystkich goni, wszyscy od niego uciekają, tam jeszcze jedna matka patrzy, a tam leży jakaś córka e, jej martwa. No normalnie chaos się dzieje ostry w tej scenie i trzeba powiedzieć, naprawdę robi to wrażenie do dzisiaj, bo to, bo to miasteczko nie wygląda aż tak jak studio, jak w pierwszej części mówiłem. Tu też tak w miarę fajnie wygląda, wam powiem, tak nawet. Yy, tylko ja wiem, że w tamtych czasach każdy film był robiony w studiu, ale jakbym tego nie wiedział, był, mógłby nawet być zrobiony w jajo. No. A więc tam jest jakaś rodzinka w górach, bo on uciekł teraz do góry nocą. No i tam jest jakaś rodzinka, wszystko fajnie, a on podchodzi, chce zjeść sobie mięsko, no ale w ogniu jest, czyli a ogień, ognia nie lubi. No to jednak on ucieka od nich. I potem mamy dramatyczniejszą część filmu, gdzie on spotyka niewidomego gościa w domku. No i mu ten gościu gra na tym, na skrzypcach, jak ostry. Masz tak w banku. <laughs> Jazzorekcja. No i właśnie, znaczy nigdy, chyba Jazzorekcja się mówi na tą płytę z dwa tysiące czwartego. Jezurekcja albo Jazzorekcja. Aż tak nigdy się zastanawiałem. Zawsze na mówię Jazzorekcja, ale nie jestem pewien, czy tak się wymawia. Jazz w wolnych chwilach. No, swoją drogą bardzo dobre albumy, te wszystkie, które wymieniłem i ogólnie są fajne. Dobra, <sighs> więc dobra, on tam mu daje piciu, wszystko fajnie. No i na drugi dzień siedzi z tym, nie, ten niewidomy siedzi z Frankensteinem. Tam on właśnie wziął go, przykrył kołdereczką jeszcze tam ten i on tam mówi: dziękuję Bogu, że mi tam właśnie dałeś kogoś, z kim mogę w końcu siedzieć, bo ja tutaj w końcu sam w górach siedzę i w ogóle ślepy jestem, smutno mi. Frankenstein też w końcu, że w końcu ma kogoś, kto się nie opiekuje i nawet i obu łezka pociekła i szczerze ta scena jest naprawdę do dzisiaj fajna, taka właśnie wzruszająca, taka smutna i jest naprawdę piękna do dzisiaj. A właśnie mówię, w tym filmie i kurde akcji jest więcej i kurde właśnie dramatycznie jest, większy budżet, wszystko, no dla mnie ten film jest naprawdę <laughs> bardzo dobry. Jest naprawdę klasę wyżej niż pierwsza część, mimo że też była dobra, chociaż tam to najbardziej stawia na rozmowy, tutaj już więcej takich innych rzeczy już dali. No, więc tam potem na drugi dzień uczy go, no tutaj to jest chlebek, możesz sobie zjeść, tutaj inne rzeczy, tak dalej, tak dalej. Przychodzą te dwa gałgany, chcą go postrzelić, no ale on oczywiście jednego tam o ścianę tam mu głowę rozwala. Tam potem z drugim się szarpie, no ale kurde, podpalił się niechcący dom. Oni uciekają z tym niewidomym, a Frankenstein też jakoś uciekł z tego domu, chociaż prawie się podjarał. <laughs> I potem uciekł sobie na cmentarz i wszedł na dół do kostnicy. No i tam siedzi, ale przyszedł ten właśnie doktor, ten taki drugi.
<laughs> Ze swoimi pomagierami yy, i właśnie oni mają wykraść tam niektóre części ciała. E, tak jest. E, I dobra, biorą je. E, potem ten doktor sam zostaje, chleje tam wino i inne tam rzeczy. Frankenstein do niego podchodzi i przemawia. To jest gdzieś jakaś, nie wiem, pięćdziesiąta chyba minuta filmu i Frankenstein zaczął mówić w końcu. Co ciekawe i w sumie nie wiem do dzisiaj, dlaczego się przed nim otworzył z tą mową. Nie rozumiem. Eee, jestem głupi. <laughs> No ale dobra, no i oni tam się w miarę dobrze dogadują, wszystko fajnie. Eee, I on mówi, no dla ciebie będzie narzeczona, będziesz super. No i potem właśnie ten doktor przychodzi do doktora Frankensteina i e, właśnie z Frankensteinem i mówi, e, ty masz dla mnie właśnie tam dalej z, z nami współpracować, nie masz, że się wymigasz. No i Frankenstein idzie od dupy strony jego willi e, i e, porywa narzeczone właśnie naszego doktorka głównego. E, no i właśnie e, i zaprowadza ją do jaskini, tam zwią- związał ją. No i właśnie ten doktor Frankenstein mówi, dobra, ja z tobą y, porobię ten eksperyment, będzie dobra. I wracamy do zamku, który też y, w sumie pod koniec filmu dopiero odwiedzamy ten zamek, który w pierwszej części był główną lokacją. No dobra, no tam wszystko tam wiadomo, tutaj właśnie też jest bardziej dogłębnie pokazany cały proces y, tworzenia człowieka, jest tutaj bardzo y, dobrze pokazany, wam powiem, bo tam tylko było, no uruchomili dźwignię, tam poszło do góry bzy, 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 i potem na dole i o, stał sobie człowiek. Tutaj mamy jeszcze to bardziej dobrze zrobione, bo tam cały mechanizm jest pokazany, no ale mówią, nie ma działającego serca, musisz, Igor, zapolować na kobietę. No, no to Igor idzie i w ciemnej uliczce bierze ją i uderza w sobie w plecy. Dowiózł ją im, spoko. No i, no i, no i, no i sobie potem właśnie tworzą, jest pokazane jak właśnie tam już ona jest cała w takich szmatach, ta kobitka. No i ją biorą, tutaj na górze całe mechanizmy robią, wszystko fajnie błyska, burza, wszystko fajnie jest zrobione, nawet taki kurde ogromny taki coś takiego ogromnego nawet jest, e, takie żaróweczki świecące, no wszystko, całe, całe bardzo fajnie wygląda ten eksperyment, e, tak właśnie, nie tak prostacko jak w pierwszej części. No ale Frankenstein się wkurzył, jednego gościa tam wziął, pochodnią zaczął go na, nawalać i go wyrzucił z zamku. No nie miał szansy przeżyć gościu. <laughs> No dobra, no ale spuścili na dół tą, yy, tą narzeczoną Frankensteina yy, i E, od, odbandażowali ją. Ona jest już w końcu oczywiście klasyczny ubiór, czyli ta cała biała suknia, no i te włosy jak tornado. <laughs> I te takie wykończenia, takie białe. No i spoko, przychodzi Frankenstein, ale ona tak nie lubi go, nie, nie, nie podoba jej się jej i ona nawet robi tak jak wampir, co ciekawe. No i e, Frankenstein z tego jest zły, bierze dźwignię e, i zaraz ją ma naciskać, bo tam mówi, weź nie, nie ruszaj jej, bo wybuchniemy. Ale przychodzi nagle narzeczona doktora Frankensteina. E, więc doktor Frankenstein otwiera drzwi z nią i Frankenstein stwór mówi, dobra, ty możesz iść, ale ty zły doktorku, ty, który mnie stworzyłeś i ją, e, znaczy to ją stworzyłeś, my, wy trój, my trójka nasza musimy tutaj umrzeć. No i ta nasza, właśnie doktor Frankenstein i jego narzeczona uciekli na zewnątrz, a ten naciska dźwignię i cały zamek wybucha i sam zamek. Kolejne będzie moje jaranie się tym, bo <laughs> sam zamek do dzisiaj mega to dobrze wygląda, jak on od góry na dół, jeden po kolei wybucha, te całe elementy cegiełki odpadają, pali się dym, jest naprawdę bardzo fajnie to wygląda do dzisiaj. Widać oczywiście, że to takie malutkie cegiełeczki dzisiaj, taka makieta, ale jednak to do dzisiaj ma taki swój urok. Oni się przytulają i koniec filmu. Tak jest. <laughs> O, myślałem, że dłużej zajmie mi to omówienie o wiele, no ale jednak tutaj jakoś skompresowałem naszą e, rozmowę. E, I to było na tyle. Następny odcinek, nie wiem jaki jest, może dokończymy Ojczyma, może, do, może właśnie Frankensteina, a może nawet i Sleepaway Camp by się przydało dokończyć. Zobaczymy, co mi się uda, gierkę jakąś tam gram, ale powoli, powoli to tam e, wszystko we swoim czasie. E, więc ten sequel jak najbardziej to jest moim zdaniem mega dobry film do dzisiaj, e, warto go jak najbardziej obejrzeć. E, I nawet, <laughs> kurde, nie mogę przekazać, jak mi, jak mi się po prostu podoba ten film. I mówię, tutaj jak, jak, jak następny odcinek może wybiorę kolejny część, czyli Sen Frankensteina albo Tył Frankensteina, nie pamiętam który był w której kolejności. Znowu się będę jarał <laughs> tymi makietami i, studi- i w tym studiu, jak są jakieś lasy i inne wzgórza, bo po prostu to dzisiaj ma taki urok, jak się to ogląda, tak po prostu miło na to się patrzy, że no po prostu widzicie, jak ja jestem ucieszony, jak o tym mówię, bo to jest dla mnie po prostu piękno. Eee, więc za każdym razem, jak będzie taki <laughs> film z tamtych czasów właśnie nagrywany z tych lat trzydziestych, czterdziestych, no to niestety musicie być zmuszeni, że ja będę musiał o czymś takim e, gadać, a wy to wysłuchiwać. E, więc ja chyba już nie ma co zamulać. To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka i po prostu się żegnam. Cześć.